Kochani, wspomóżcie przepiękne dzieło polskiej misjonarki siostry Ruth ze Zgromadzenia Dobrych Samarytanek, która od jedenastu lat pracuje na misjach w Tanzanii, ratując osierocone i porzucone dzieci, bardzo często zagrożone głodową śmiercią. Obecnie siostra Ruth wraz ze wspólnotą Dobrego Samarytanina z Nowego Jorku oraz innymi hojnymi ofiarodawcami buduje sierociniec i punkt medyczny, gdzie znajdą ocalenie porzucone, bezbronne i osierocone dzieci. Bardzo często rodzice tych sierot zmarli na AIDS, malarię lub dopadła ich choroba psychiczna, a nieraz z powodu biedy te dzieci zostały porzucone przez ich biedne rodziny. Chrystus mówi: wszystko, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wsłuchani w te słowa, wspomóżmy te dzieci. Nie odwracajmy od nich oczu, udając, że ten problem nas nie dotyczy. Współczesny człowiek żyje w szalonym tempie pod presją osiągnięcia sukcesu, zrobienia kariery, zdobycia zasobności materialnej, zapominając, że nasze życie jest tylko krótką pielgrzymką, u kresu której staniemy przed Bogiem, przed którym liczyć się będzie tylko miłość i to, co zrobiliśmy dla bliźniego. Nieważne będą nasze bogactwa, tytuły czy sława. Dobro, jakie uczyniliśmy dla bliźniego, sprawi, że usłyszymy słowa Chrystusa skierowane do nas. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata, bo byłem głodny, a daliście mi jeść, bo byłem spragniony, a daliście mi pić, bo byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, bo byłem nagi, a przyodzialiście mnie, bo byłem chory, a odwiedziliście mnie, bo byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Ratowanie dzieci od śmierci głodowej jest jednym z najpiękniejszych czynów miłości. Jakże wspaniała i miła Bogu jest radość z tego, że przyczyniliśmy się do uratowania życia wielu bezbronnych, osieroconych dzieci, że gdzieś w dalekiej Tanzanii wspólnie wybudowaliśmy dla nich sierociniec i punkt medyczny, który nawet po naszej śmierci będzie miejscem ratowania życia, namiastką rodzinnego domu. Będzie to piękny pomnik szlachetnych serc. Mieszkając w U S A czy Europie, mamy wystarczającą ilość pożywienia i czystej wody. Ale w Tanzanii i innych biednych krajach dzieci cierpią głód, który często jest powodem śmierci. W U S A i Europie każdy ma zapewnioną pomoc medyczną, zaś w Afryce bardzo często dzieci są pozbawione tej pomocy. Mało kto interesuje się ich losem. W najnowszym raporcie O N Z czytamy: co pięć sekund na świecie z głodu umiera jedno dziecko, dwadzieścia tysięcy dziennie, a liczba głodujących na świecie wzrosła o czterdzieści milionów w ciągu ostatniego roku.
Co roku na świecie umiera siedem i pół miliona dzieci cierpiących z powodu ostrego głodu i braku dostępu do czystej wody. Dzieci umierają na naszych oczach. Nie możemy biernie się temu przyglądać. Dlatego prosimy Was, abyście okazali wrażliwe i dobre serca, przyłączając się do akcji ratowania głodujących, bezbronnych dzieci w Tanzanii. Dołóżmy swoją cegiełkę do budowy Centrum Medycznego i Sierocińca dla porzuconych i skrajnie niedożywionych dzieci w Afryce. Liczymy na Waszą pomoc, daroczyńców oraz ludzi dobrej woli. Wspólnie ze siostrą Ruth ze Zgromadzenia Dobrych Samarytanek w Tanzanii podjęliśmy się budowy Centrum Samarytańskiego, gdzie będzie ratowane życie bezbronnych i porzuconych dzieci. W realizacji tego szlachetnego i ogromnego dzieła potrzebujemy Waszej pomocy, Waszego wsparcia. Siostra Ruth, ratując życie sierot, stara się stworzyć dla nich prawdziwy dom i zapewnić im opiekę medyczną. Dzięki ludziom wrażliwego i ogromnego serca wybudowaliśmy już pierwsze skrzydło sierocińca i rozpoczęliśmy budowę drugiego skrzydła tego centrum, a zaplanowane są następne jeszcze dwa. Mamy nadzieję, że znajdą się ludzie, którzy kierując się szlachetnym odruchem serca, pomogą nam wybudować sierociniec i punkt medyczny. Kolejnym krokiem, jaki planujemy, jest adopcja dzieci na odległość z naszego sierocińca. Dla tych porzuconych dzieci jest to ogromnie ważne. Świadomość odrzucenia przez ich najbliższych bardzo kaleczy te dzieci zarówno pod względem psychicznym, jak i duchowym. Cierpią z powodu świadomości, że nikt ich nie kocha, że nie są już nikomu potrzebne. Przekonałam się sama o tym, kiedy jako pierwsza zaadoptowałam Julianę, dziewczynkę, która w wieku trzech lat została podrzucona pod kościół. Siostra Ruth przygarnęła ją, dając szansę przeżycia. Dziewczynka jednak bardzo była zamknięta w sobie. Płacząc powtarzała: mama mnie nie chce, mama mnie już nie kocha. Kiedy zaproponowałam siostrze, że zostanę sponsorem Juliany, opłacając jej szkołę, wyżywienie, ubranie, dziewczynka odzyskała nadzieję na to, że znowu będzie mogła nazywać kogoś mamą. Poprosiła siostrę, aby ta zadzwoniła przez Skype'a do mnie i pokazała jej mamę. Już podczas pierwszej rozmowy dało się zobaczyć radość dziecka. Wołając do mnie, zakrywała swoją śliczną twarz i oczy. Powtarzała do mnie: kocham cię, mamo. W sierpniu tego roku wspólnie z księdzem Ryszardem Koper i innymi pielgrzymami wybrałam się w podróż do Afryki. Dla mnie ta podróż miała wyjątkowy charakter, gdyż po raz pierwszy miałam spotkać dziewięcioletnią Julianę, moją adoptowaną, śliczną córeczkę, która kiedyś była jedną z takich błąkających się głodnych dzieci, a teraz ma co jeść, gdzie mieszkać i dzięki mojemu wsparciu finansowemu będzie miała szansę na edukację i lepszą przyszłość.
Wiem, że nie zmienię całego świata, nie nakarmię wszystkich głodnych, ale świadomość tego, że mogę odmienić życie chociaż jednej żyjącej tam dziewczynki, Juliany, nadaje sens temu, co robię. Gdyby każdy z nas pomógł tylko jednemu dziecku, o ile świat byłby piękniejszy. Kiedy dotarłam na miejsce do siostry Ruth, dziewczynka siedziała w ogrodzie. Zawołałam do niej: Juliana! Dziewczynka podbiegła do mnie i rzuciła mi się na szyję. To było niesamowite przeżycie. Jej małe serduszko biło przy moim. Nasze serca biły w rytmie ogromnej radości. Uniosłam moją małą córeczkę na rękach, a ona wtuliła się we mnie, patrząc na mnie tryskającymi radością swoimi ślicznymi oczyma. Kiedy usiłowałam postawić ją na ziemi, podkurczała nóżki, dając mi znak, że nie chce opuścić moich ramion. Siostra Ruth, widząc to, podeszła do mnie i powiedziała: Małgosiu, właśnie teraz spełnia się jej sen, marzenie z ostatniej nocy. Dzisiaj rano twoja córeczka po przebudzeniu przybiegła do mnie i z ogromną radością powiedziała: Siostro, siostro, śniło mi się, że dzisiaj przyjechała do mnie moja mama i cały dzień nosiła mnie na rękach. Zrozumiałam wtedy, jak ogromne znaczenie dla tych porzuconych dzieci ma bliskość drugiego człowieka, kogoś, kto je pokocha, do kogo będą mogły powiedzieć mamo, tato. Przez cały pobyt nosiłam ją na rękach, tuląc do siebie, aby chociaż przez chwilę mogła poczuć, że gdzieś daleko jest ktoś, kto ją bardzo kocha. Dzieci nie opuszczały nas ani na chwilę, a dziewięcioletni Fredryk ciągle szukał w grupie pielgrzymów swojego adoptowanego taty Jacka, który stał się dla niego upragnionym ojcem. Mały chłopczyk, jak obłąkany, chodził pomiędzy ludźmi, przyglądając się każdemu mężczyźnie. Niestety jego tato nie mógł tym razem z nami go odwiedzić. Zrozpaczony mały Fredryk również, tak samo jak Juliana, pragnął bliskości swojego adoptowanego rodzica. Siostra Ruth, widząc jego rozdarte serce, przytuliła go mocno do siebie, aby chociaż trochę załagodzić jego tęsknotę za ojcowską miłością. Siostra Ruth wraz z księdzem Edwardem oprowadzali naszą grupę pielgrzymów po pierwszym skrzydle sierocińca, w którym trwają prace wykończeniowe, oraz drugim, który jest w trakcie budowy. Pokazali także miejsce, gdzie zostaną wybudowane dwa kolejne skrzydła, gdy tylko znajdą się na to fundusze. W tym czasie podszedł do mnie biskup, chwycił mnie za rękę i powiedział: Dziękuję tobie i księdzu Ryszardowi, kapelanowi wspólnoty Dobrego Samarytanina, że zorganizowaliście pomoc na budowę naszego sierocińca. Wiem, że kosztowało was to wiele pracy, stresu, nieprzespanych nocy, ale zobacz, to dzięki temu powstaje wspaniałe dzieło. To jest wspaniały pomnik szlachetnych serc naszych daroczyńców.
Po czym wskazując na sierociniec dodał: dzięki waszej pracy, ofiarności wielu ludzi tam w Ameryce i Polsce, nasze błąkające się głodne dzieci ulicy będą miały swój wymarzony dom. Te słowa całkowicie rozwiały moje wątpliwości. Zrozumiałam, że oni bez naszej pomocy nie są w stanie tej budowy ukończyć, że nie możemy się poddać. Musimy ich solidarnie wspierać w ich potrzebie. Dlatego proszę was wszystkich, przyłączcie się do nas, abyśmy wspólnie ratowali dzieci przed śmiercią głodową i przywracali im uśmiech na twarzy oraz poczucie miłości i bezpieczeństwa. Staram się wykorzystać każdy możliwy sposób, aby wołanie głodujących dzieci z Afryki dotarło do jak największej liczby osób, bo wtedy będzie większa nadzieja na wybudowanie centrum medycznego i sierocińca dla nich. Wierzymy, że dzięki wsparciu ludzi o wrażliwych sercach uda nam się wspólnymi siłami wybudować centrum, w którym dzieci będą odnajdywać ocalenie i ciepło rodzinnego domu. Dołącz do nas i ratuj z nami dzieci, sieroty, których życiu zagraża głód i bieda. Pomóż nam zbudować bezpieczną dla nich przystań. Niech Twoja pomoc będzie także dziękczynieniem Bogu za liczne dary, jakimi Cię obdarzył.